Wydaje mi się, że najważniejsze w tej kwestii współpracy inwestora i startupu, czy założycieli startupu jest to, żeby obydwoje, obydwie te strony traktowały się partnersko. Żeby obydwie te strony rozumiały to, czym jest gra do, do tej samej bramki. I na pewno, jeżeli będzie jakieś ukrywanie jakiejś informacji, czy, czy jakaś próba oszukania jednych drugich, w cudzysłowie oszukania, to na pewno nic z tego nie wyjdzie i to jest moim zdaniem najważniejsze, aby te obydwie strony wiedziały, że sukces odniosą albo wspólnie, albo razem, albo w ogóle. Jeżeli one sobie obydwie y, uświadomią to, że ten sukces jest tylko i wyłącznie możliwy za, jakby dla obydwu tych stron, to wtedy wszystko idzie w dobrym kierunku. No tutaj nie ma moim zdaniem prostej <laughs> odpowiedzi na to pytanie, bo jednak większość tych startupów upada i one upadają zwykle z bardzo różnych powodów, bardzo od siebie się różniących. Moim zdaniem bardzo często jest też tak, że nie ma jednego powodu, tylko jest lawina różnych rzeczy, które gdzieś tam prowadzą finalnie do upadku startupu. Ale przede wszystkim jakby w tych większych firmach, o ile jest to problem z cashflowem, o tyle w mniejszych firmach, w startupach problemem jest jednak najczęściej ekipa, która jest założycielami. Ale nie, nie w tym znaczeniu, że oni robią coś złego, tylko w tym znaczeniu, że oni nie chcą słuchać, nie chcą się uczyć. Wydaje mi się, że jeżeli do startupu wchodzi inwestor, to jednak on nie wchodzi tylko z pieniędzmi, ale wchodzi też z olbrzymią ilością wiedzy i doświadczenia, które wyniósł z swoich wcześniejszych biznesów, z innych inwestycji. Niestety startupowcy bardzo często uważają, że skoro robią firmę, to oni są najwięksi, najważniejsi i wiedzą wszystko. A to nie jest prawda. Inwestor na pewno dużo przeżył, na pewno ma dużą wiedzę i startupowiec każdy powinien słuchać swojego inwestora i brać jego uwagi pod uwagę. Jeżeli tego nie będzie, to startup, startup naprawdę bardzo dużo traci i wydaje mi się, że tutaj jest jeden z takich głównych powodów, dlaczego firmy, które są na bardzo wczesnym etapie rozwoju, od razu upadają i nie, nie odnoszą sukcesu.